Jeżeli ruszy coś, ale momencik, mówimy językiem, ale pan posłucha.
Kto mnie ruszy, panie, ja? Drogi panie, za mną ojciec Tadeo stoi, ja tu się nikogo nie boję, wie pan?
Nie, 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 momencik, pan posłucha. My tu rozmawiamy z panem, rozmawiam z pana kolegą. Nie wolno ruszać rzeczy, o których się nie ma pojęcia. I teraz pan posłucha.
To jest motto ojca Tadeo właśnie, no. On się tym kieruje w życiu, ale my jesteśmy od tej brudnej roboty, jak to mówiłam, i niestety wpierdol, nie wpierdol, wszystko musimy, wie pan.
Nic, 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 nic. Proszę pana, pan posłucha, zanim przykładowo, zanim Niemcy dostali w dupę,
Musimy, no. Stali za nim. To też nasza sprawa, no.
to pan posłucha, zanim Niemcy dostali w tyłek, to społeczeństwo miało takich ludzi, którzy oni sobie coś budowali, coś myśleli, że coś zrobią.
Chcieli być cwani po prostu. Nas nie oszukają, panie.
Tak. Proszę pana, oszukł pan się?
Nie ma w tym mieście takiego, co by nas oszukał, panie.
Nie, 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 nie.
My mamy takie sposoby, mamy takie metody, takie środki, komputery, panie.
Żadnych metod, żadnych nie macie. Proszę pana, komputer
Podsłuchy mamy.
to jest tak głupia rzecz.
Wszystko.
Najgłupsza, najprymitywniejsza rzecz. Komputer to nie jest rzecz myśląca i nie jest rzecz twórcza.
XXI wiek się nam kłania w pas. Wszystko mamy. Proszę pana, ojciec Tadeo. Walkie-talkie. Wszystko.
Proszę pana, nie, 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 wie pan co, ja panu coś powiem, pan posłucha.
Komórki, nie komórki, komputery, proszę pana, giełda.
Proszę pana. Ja bym może powiedział, to znaczy się, tak by, znaczy się, ja bym powiedział tylko w ten sposób, że no absolutnie może pan to znaczy się jest tak.
Chce pan coś nam powiedzieć? Proszę. Rozumiem, że ta rozmowa między nami zostaje. Jak?
Mi się kiedyś na przykład wydawało, że ja jestem najważniejszy, najmądrzejszy, że przykładowo jakiś tam towarzysz, sekretarz, przykładowo, pan posłucha, Gierek na przykład,
Słucham uważnie pana. Ale bez nazwisk, bez nazwisk.
że towarzysz Gierek, nie, dokładnie, towarzysz Gierek, że on był jakimś, byłem na niego wściekły.
Mówmy towarzysz G czy jakoś tak.
Po czasie teraz uważam to inaczej, że towarzysz, żeby nie towarzysz Gierek, to tutaj były chałupy ze słomą. Wie pan, pan nie pamięta, ale ja pamiętam.
Pana, ja doskonale mam to na zdjęciach wszystko. Ja to doskonale pamiętam.
Proszę pana, więc tutaj, proszę pana, były chałupy, to nie chałupy były ze słomą i te chałupy były po dzień dzisiejszy, żeby nie towarzysz Gierek.
Całe archiwa na to mamy.
Ale w tym momencie, kiedy towarzysz Gierek był, dokładnie, i to samo jest z każdą osobą, czy to będzie Rydzyk, czy to będzie, powiedzmy sobie, ja tu pan posłucha.
Poszły środki, poszły finanse, dofinansowanie kadry. Ojciec Rydzyk? Jest pan przekonany? A ma pan jakieś dowody na to?
Proszę pana, nie no, pan stosuje logikę zamkniętą, atakowania, proszę, atakowanie. Atakiem pan nic nie zrobi. Proszę pana.
Nie no, akurat ojciec to jest taka dość, wie pan, no, prominentna postać.
Proszę pana, to znaczy się, my wszyscy jesteśmy prominenci albo prominentów napędzamy. My zawsze, pan też napędza jakiegoś prominenta, wie pan. Zawsze jest te prawo przyczyny i skutku, wie pan.
Rydzyk, ojciec Rydzyk, powiedzmy tak, żebyśmy wiedzieli, o kogo chodzi. Jest, powiedzmy sobie, według pana jakimś prominentem. Ale pan jest również na usługach, powiedzmy sobie, ojca Rydzyka, mówiąc chwilkę, momencik.
Ja jestem na usługach ojca Tadeo. Nie, nie, to jest mój bezpośredni przełożony.
I proszę pana, przykładowo, po pana mówię po pana logice, że był Gierek, który miał popleczników, a równolegle miał przeciwników.
Mhm.
Jest ojciec ten Rydzyk przykładowo, nie, jakby pan go przykładowo nazwał.
I Tadeo też.
I on ma swoich zwolenników i przeciwników.
Całą masę nawet.
Tak, i takich ma, i takich. I powiedzmy sobie, Wojciech Jaruzelski miał swoich takich i takich.
To jest generalicja, to ja o nich nie mogę rozmawiać.
Powiedzmy sobie, teraz proszę pana, powiedzmy sobie dalej, idąc dalej tym tropem. No, co tam więcej? No bo dzisiaj na przykład się kaczaków mówi, o kaczaki, bracia i tak dalej. I są, którzy są za nim i którzy są przeciw.
No oczywiście, cała masa.
I są na przykład, jest jakiś tam sobie, kto tam powiedzmy sobie, żeby równowaga była, już by mówiliśmy.
Ojciec Tadeo załóżmy. Mówiliśmy.
Powiedzmy sobie ten, co tam miał tego dziadka w Niemczech, co na prezydenta, jak on się nazywał?
Tusk, tak?
Tusk.
Niejaki. Ale o nim też wolałbym nie mówić, no.
I teraz, no ale momencik, nie, momencik. I z kolei tu jest ta sama sytuacja jak w życiu. On ma swoich sprzymierzeńców i ma swoich wrogów.